Cześć, Łukasz Kot z tej strony. Dzisiaj chciałbym omówić temat dość trudny, wredny, temat, który bywa często też tajemniczy i potrafi ciągnąć się latami i dawać różne tajemnicze objawy. A mowa tu oczywiście o naszych stawach skroniowo-żuchwowych, a tak naprawdę o całym kompleksie narządu żucia, który wychodzi troszeczkę poza te stawy i dotyczy także mięśni, które są wokół nich zlokalizowane, a także odcinka szyjnego. Chciałbym dzisiaj omówić objawy, które mogą świadczyć o problemach z tymi stawami. Zacznijmy sobie od tych najbardziej oczywistych, przechodząc do tych, które z pozoru mogą wydawać się jakby niekoniecznie związane z tymi stawami. Dobrze, a więc pierwszy objaw, ograniczenie otwarcia, ograniczenie ruchomości naszych ust. Kiedy możemy zauważyć, że ten zakres jest zbyt mały? No przede wszystkim wtedy, gdy mamy problem z jedzeniem, albo jeśli doszło do takiego, nie wiem, gwałtownego jakiegoś ograniczenia ruchomości, na przykład po jakimś urazie, wtedy nie będziemy mieć problemu, żeby to zauważyć. Są pewne normy ruchomości dla stawów skroniowo-żuchwowych, ale te normy są troszeczkę sztuczne i nie zawsze jakby będą obiektywne. Natomiast taką normą, którą każdy z nas może bez miarki sobie sprawdzić, to jest możliwość otwarcia ust na szerokość naszych trzech palców, drugiego, trzeciego i czwartego. I te palce powinny na ogół dość luźno mieścić się pomiędzy górnymi a dolnymi zębami. Czyli pierwsza rzecz, ograniczenie ruchomości. Następna rzecz, blokowanie się żuchwy. Czyli wtedy na przykład, gdy otwieramy żuchwę i ona w pewnym momencie, otwieramy usta i one w pewnym momencie się blokują, nie dają możliwości na przykład nam się otworzyć szerzej albo zamknąć. Często wymaga to dołożenia dość dużej siły, aby ten ruch mógł postąpić dalej. Często będzie się to wiązać z blokowaniem krążka w stawie skroniowo-żuchwowym i także wymaga rozpoczęcia diagnozowania i leczenia tego problemu. Kolejna rzecz, która wiąże się też bezpośrednio jakby z ruchem naszej żuchwy, to jest zbaczanie tej żuchwy. Czyli jeśli otwieramy naszą żuchwę, to ona na przykład sobie idzie łukiem i później wraca na swoje miejsce, albo czasem robi tak zwany slalom gigant, czyli przechodzi z prawej do lewej strony i kończy na przykład otwarcie już jakby w tej samym ustawieniu, w którym wystartowało, ale po drodze mija wiele przeszkód. To często świadczy albo o przykurczu w jednym stawie, albo jakimś problemu z krążkiem stawowym, albo po prostu o tym i o tym.
Kolejna rzecz to po prostu ból w obrębie naszych stawów. Ból, jak możemy zlokalizować, często będzie on po prostu w okolicy ucha, albo byśmy czuli ból w uchu, ale nie w środku, tylko na zewnątrz, albo po prostu na szerokość naszych dwóch palców od środka ucha. Ten ból będzie wtedy szczególnie odczuwany, a tym bardziej będzie mógł świadczyć nam oczywiście o problemach ze stawami skroniowo-żuchwowymi, gdy ten ból będzie powiązany po prostu z ruchem w tym stawie. Na przykład gdy będziemy otwierać, ten ból będzie się nasilał bądź będzie się zmniejszał. Następna rzecz to zmiana asymetrii naszej twarzy, szczególnie jeśli widzimy różnicę, na przykład, że na przykład rok temu patrzymy na swoje zdjęcia, nasza twarz była szczuplejsza, a teraz no, wygląda troszeczkę jak u chomika. Może to świadczyć o przeroście mięśni żwaczy. Może to być przerost obustronny, może być też jednostronny. Więc tutaj jakby ten wygląd naszej twarzy dużo może nam o tym powiedzieć. I to najczęściej wiąże się też z nadmiernym napięciem tych mięśni, co może prowadzić do bruksizmu, do zaciskania zębów. I tutaj kolejne objawy, które będą świadczyć o problemach tej okolicy, to będzie na przykład będą odciśnięte zęby na języku. Wtedy widać, jakby ten język był troszeczkę tak, powiedzmy, gdzieś posiekany, tak? Ma takie ostre brzegi. Jest to dość charakterystyczne. Kolejną rzeczą będą takie ślady na błonie śluzowej policzka, jakby na linii, gdzie zęby górne łączą się z dolnymi, ponieważ często, gdy zaciskamy zęby, ta błona śluzowa wchodzi nam między te zęby i powoduje to po prostu rany i zmiany na tej błonie śluzowej. Następną rzeczą, którą możemy zobaczyć w środku, to są ubytki klinowe, o których może nas poinformować nasz stomatolog, a często one wywołane są po prostu zbyt dużą siłą, którą zęby generują wzajemnie na siebie, często w nocy, na przykład podczas chociażby zaciskania zębów. Kolejną rzeczą, która już nie zawsze będzie, już nie jest tak bardzo specyficzna i nie zawsze wiąże się tylko ze stawami skroniowo-żuchwowymi, to bóle głowy i zawroty głowy. Dlaczego one mogą być wywołane tymi problemami? Ponieważ jakby mięśnie, które zarządzają stawem skroniowo-żuchwowym, też tak naprawdę mają ciągłość z mięśniami, które poruszają naszym odcinkiem szyjnym, które są blisko naczyń, które są blisko naczyń tętniczych, które doprowadzają krew do mózgu. Także tutaj jest naprawdę duże, duże ryzyko jakby wystąpienia bólów głowy w momencie, gdy mamy problemy w obrębie stawów skroniowo-żuchwowych. Tak samo możemy tłumaczyć zawroty głowy, czy nawet czasem pogorszenie widzenia przy jakimś większym zmęczeniu fizycznym, czy przy długim przebywaniu w jednakowej pozycji. Kolejna rzecz to uczucie napięcia w obrębie naszego odcinka szyjnego, a także często wiąże się ono z ograniczeniem ruchomości naszej szyi. I na koniec jeszcze jedna rzecz, która często bywa bardzo, bardzo tajemnicza i często sprawia wiele problemów diagnostycznych, to są piski i szumy uszne. Bardzo często wiążą się one z problemami w obrębie stawów skroniowo-żuchwowych. Może to być spowodowane po prostu budową, jakby budową anatomiczną naszego ciała, ponieważ jakby jest połączenie pomiędzy krążkiem, który występuje w stawie skroniowo-żuchwowym, a uchem środkowym za pomocą bardzo małego, ale znaczącego więzadła. Także te objawy także często ze sobą będą się wiązać. Mam nadzieję, że to trochę ten film, te informacje trochę pozwolą Wam też jakby wyjaśnić, jak złożony jest to obszar i jak wiele rzeczy, jak wiele objawów może być tylko dlatego, że te stawy skroniowo-żuchwowe nie pracują prawidłowo, czy też mięśnie w obrębie tych stawów pracują nieprawidłowo. Dlatego w przypadku wystąpienia tych objawów warto, aby ta okolica także była badana, ponieważ często badamy wiele innych, pacjenci mają badane wiele innych struktur nieskutecznie leczonych, a często ta przyczyna jest w obrębie właśnie narządu żucia. Także zachęcam, żeby także w przypadku tych dolegliwości, które tym bardziej są przez jakiś już czas badane, pamiętać o tym ciekawym, ale także <laughs> tajemniczym i dość trudnym obszarze naszego ciała. Dzięki za Twój czas. Do zobaczenia.